O kurde! Co jest? Ja przeskoczyłem w was dwóch? Ziemia się jeszcze poprawia. Aj!
Let's go!
Ej stary, ale wiesz, jak byliśmy w pewnym momencie blisko?
A
Wszyscy w trzech?
ja w tym S2 dychę straciłem jeszcze, ale dobra, let's go.
To jest strata.
Ale było ciasno w pewnym momencie.
Let's go.
No ale ty odskoczyłeś teraz.
Let's go.
O kurde.
O chuj, co tu się dzieje?
O kurwa!
Ale mnie rzuciło na kerbie.
To nie wiem, najlepszy start.
A co jest?
Dzięki.
Kurwa, te hardy zero gripu mają.
Nie będę palił.
Wow. Nice.
Trzymam go.
Trzymaj go. Mi pasuje.
Ale robisz robotę, stary.
Teraz ma DRS.
Kurwa, brakło.
Się nie ruszyłem.
Matko boska.
Prawie odleciałeś tutaj.
No, w zeszłym sezonie poleciałem właśnie w RRL-ce.
Znowu olej w boksie, to jest chyba retire.
Jak powiedział, tak zrobił. Jezu, ja drugi warn z rzędu w tym samym miejscu głupio.
Mi pasuje, że olej nie będzie jechał w sumie. Więcej punktów za niego nadrabiam. Ten Monaco.
No Blik ma tempo, dobra.
No.
Wyprzedzi mnie tu. To cię też przepuszczę, jedź.
Dzięki. Dzięki wielkie.
No zabrakło mocy, no.
Widziałem.
Wolon.
Ty, ale my gonimy z tą Alpiną na czele Mariana, wiesz o tym?
XD.
Ej, wy z Alpiną gonicie Ferrari?
On ma Alpinę na hardach, a Ferrari jest na medach i my go gonimy.
Ja pierdolę.
Co jest? Chociaż na tym lapie jest jeszcze Marian błąd popełnił, bo ja mu nagle pół sekundy zwiałem. Nie no, ja na tym lapie w ciul uciekłem. Renault, on coś musiał przywarzywić. A, w końcu wyprzedził.
No w końcu. Po 11 lapach wyprzedziłem Alpinę Merolem.
Ważne, że wyprzedziłeś.
Kitu, nie? Blisko. Blisko.
Mercedes.
A Nobil to pewnie z palcem w dupie wbijał ósemkę.
<laughs> No wiecie to, wiesz, nawet nie wie, kiedy na ósemce ciśnie.
Ja też tylko ósemkę wbijam, jak ten R wypada.
No.
Nie, co Red Bullek na szczęście jest fajny na prosto.
Fajne te silniki mamy.
No świetnie.
O nie.
Jak wcześniej, jak Alfą Tauri jechałem wcześniej, to...
Ale głupie warny zdobyłem w tym...
A to karę masz?
Już.
No. Tragedia.
Ziemia takie, ojej, ojej, a pewnie dwa warny ma.
Nie! Nie tym razem!
Nie, a, dobra.
<laughs> Nie tym razem. Kto jest siódmy?
Szymon.
Szymon.
A w ogóle teraz zielone sektory walę. Już chyba trzeci raz z rzędu.
Ja też. Ja przez to, że ja też na tych medach, nie? Ale widzę też do Mirka, że już zaczynam powoli tracić, więc...
Tymczasem Mirek fioletowe sektory.
Nie, czerwony. Serio.
O, no to jeszcze lepiej.
A nie, rzeczywiście teraz fioletowy. <laughs> Ej, no skończyłem drugi sektor i miałem fioletowy, a pierwszy czerwony.
No właśnie. Dobra, mam jakiś pomysł.
Safety car, safety car.
Marian Pitt.
Że nie aż taki.
O.
O.
W którym okrążeniu zjeżdżasz do boksu, MiroriM?
Chyba 19.
No Blitz zjechał czy nie?
Nie wiem. Nie widzę jeszcze.
Zjechał.
Tak.
Wcześniej trzeba hamować przed ogranicznikiem w boksie?
Co?
Nie wiem, ile hamować, jak hamować w boksie. Nie chcę kary dostać.
Ale skleiłem.
Nie sprawdzałem tego.
Ty, Marian co stracił? Ja wyjechałem obok Mariana.
Że ty masz niedogrzane, nie?
No ale stary mam medy.
Dla mnie to nie jest za dobra informacja.
Ale stary, mam karę, ciebie nie dogonię. Ale Mariana... Jestem w stanie mu uciec.
Zobaczymy, jeśli tak, bo...
Ale wydaje mi się, że cię nie dogonię.
Ja muszę tego Ersa sobie tak trzymać, jak trzymam na tych 10.
No!
Dostałeś?
Nie, no ta gra to jest po prostu szczyt chamstwa.
Piątkę dostałeś?
Nie. Keramzytowy z boksu wyjechał i gra mnie do 0 km na 2 sekundy zatrzymała.
A, ej, ale właśnie ci miałem mówić przed startem, że Walter jechał w F3 i mu to
O, sorry.
Nie no.
samo się stało. Nie, to nie
No to
Chyba miał to
tak.
jasne.
samo na Imoli w FBRC.
No, to jest po prostu wina boksu.
Zatrzymało mnie do zera i byłbym przed Szymonem, a jestem za nim i Davidem. Wow.
Wina boksu, stary.
No bez kitu, jakby to były dwa manewry dobre, no.
Przecież to były zajebiste manewry. O kurwa, Mirek.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Bożeż, ja pierdolę.
Ja nawet nie widziałem jaki, ale pewnie mocarny.
18.
Ile?
No właśnie, <laughs> kurwa. Pojebało cię to.
Czasem mój bez 21.
121. Pamiętasz jakie masz, czy nie?
Ja? Kurde, 35, 31 chyba coś takiego.
Mhm.
No! Wow, dobra.
No. No to se kurwa pojechało.
Ja pierdzielę, panowie.
Ale ja sikam na tą grę.
Ja. Kurwa, akurat jak żeś powiedział, nie?
Co tu się... Co tu się wydarzyło?
Ja...
No to ja już mam po podium, kurwa.
Nie, aż ta szam na to. No ja po P6 mam.
Nie wierzę w to. Ja pierdolę.
Ale mnie stresujecie, panowie.
Nie wiem jak ta...
Nie.
Jak ten bolid tak z pizdy leci na bok. Ja...
Ja kurwa słyszę, że ten się ten, popełniłem błąd, wyjechałem na to żółte gówno. Puściłem, żeby sobie wolno jechać i nagle patrzę, ty obróciło mnie.
Ja co chwilę widzę yellow flagi i tak sobie myślę, o może ziemia się rozwalił.
Filuj, nie rób tego.
Alpina druga, pozdrawiam.
On prowadzi ten pociąg? Nobit? Ten Ferrari Red Bulla?
Ten... Tak.
To dziwne. On 20 sekund przede mną jest.
Ej, dobra, nie spodziewałem się takiego wyniku.
A, w pizdzie.
<laughs> Ziemia, no... Unlucky. Jest.
Miałem taką myśl wyjeżdżając z ostatniego, czy się nie rozwalić, ale stwierdziłem, że zasejwuję punkt na razie.
No i rozwal się.